Zostałem oficjalnie kierowcą Ubera. Na plecach też, zobaczcie. Pozdrawiam serdecznie. Kierowca Ubera w Azerbejdżanie. Thank you. No plastic, no thank you, I'm good. Próbuję kupić coś. Dzisiaj, bo taki dzień piękny jest. Salam, żeby cokolwiek <laughs> w ogóle dzisiaj zjeść. O, maseczki noszą. Przestraszeni wszyscy. Chciałbym wam dzisiaj pokazać, jak wyglądają realia takiego długiego podróżowania po świecie, że nie zawsze jest kolorowo. Ja dzisiaj miałem zwiedzać piękne okoliczności przyrody azerskiego w sumie Parku Narodowego, a jedyne co, to pobiegłem do sklepu kupić banana i serek, bo pada deszcz. No nic, ale dzisiaj o tym trochę pogadamy. Tak wygląda dzisiejsze śniadanie, czyli pita z serkiem Hochland. I nie chciałbym, żebyście to odebrali jako, nie wiem, jakieś żalenie się. Ale pokazuję wam, jak wyglądają realia długiej podróży. Jestem już w restauracji. Ogólnie lumpeks był zamknięty, więc lipa. Jestem cały mokry, są moje jedyne ciuchy. I mam jedne spodnie mokre, jedną bluzę mokrą, jedną kurtkę mokrą. Dlatego chciałem pójść do lumpeksu. A nie mogłem kupić rzeczy wcześniej w Indiach, bo nie miałem ładowanego bagażu i nie miałem takiego rozmiaru. No nic, będę próbował coś kupić, ale póki co, tak jak mówię, pada, a jutro planowałem zmienić miejsca, jestem cały mokry, więc już ściągam nosem, więc Lipa, no ale trudno, poradzimy sobie. Zamawiamy lokalne żarcie. Jestem w knajpie, którą pokazywałem wam w ostatnim odcinku w Baku. Tak się nazywa. Hazar. Też wcześniej pokazywałem, zamawiam też jakąś sobie zupkę, jakieś drugie danie, bo to jest jedyna tania knajpa w okolicach, można powiedzieć, centrum, gdzie są w miarę normalne ceny. Barszczyk. Zobaczymy, czy dobry. Wygląda spoko, ale nie wiadomo, jak smakuje. Dobra, jest ok. To jest sól. Ciutkę sobie posolę. I ciutkę sobie popieprzę. To jest to, na co najbardziej czekałem. Ogórki kiszone i kapusta kiszona. Zajebiste. Dobra, pojadłem i teraz muszę znowu zawijać na ten deszcz, więc takie dzisiaj życie smutne narzekacza. Ale nie jest. Ale staram się jeszcze ogarnąć jakiś lumpeks i pokazać wam, tak jak mówiłem, jak wygląda rzeczywistość w podróży, a jakie są często oczekiwania, jeżeli ktoś jedzie na dłuższy trip. Wróciłem. A czy normalnie gnój, wszystko jest mokre. Odpowiedzialny podróżnik z jedną parą Adidasów. Zachciało się podróżować. Jak nie mają żadnego grzejnika, to jestem w dupie. Patrzcie. Cały mokry jestem, spodnie, wszystko. No i co? Dzisiaj chciałem poruszyć ten temat, o którym mówiłem tutaj wcześniej, czyli produktywność w podróży i co robić, kiedy jest lipa, no pada deszcz cały dzień i jesteście w dupie i jest zimno, no dobra, teraz jest ciut cieplej, ale no, przez chwilę dobrą sprawę, bo jest grzejnik i na dworze jest zimno, pada deszcz i no tak czasami się dzieje, tym bardziej są długie tripy. Tutaj chciałem właśnie poopowiadać o tym, jak to faktycznie wygląda, bo dużo ludzi myśli, że codziennie my coś robimy, codziennie gdzieś jedziemy w jakieś ciekawe miejsca, jakieś, nie wiem, parki narodowe zwiedzamy, chodzimy, dupeczki, jedzenie, imprezki. No tak nie jest i to jest na pewno, ten filmik jest na pewno dla osób, które chciałyby pojechać pierwszy raz na taką dłuższą podróż. Czy to będzie Azja, czy jakikolwiek inny kontynent. Dużo ludzi wybiera Azję na początek, bo jest łatwa do podróżowania.
Jest tania przede wszystkim, no ale nie zawsze jest kolorowo, bo tak czasami jest, że nie wiem, w danym kraju jest wiza na parę dni, czy na jakiś tam okres, powiedzmy na miesiąc i musicie wyjechać do innego kraju. Tam może być inna pogoda, bo często jest tak, że nawet jesteście, nie wiem, na drugim końcu wyspy i z jednej strony świeci słońce, a z drugiej pada deszcz, leje. I też czasami może być jeden dzień pod rząd, 2 dni pod rząd, 3 dni pod rząd. I nie ma tak, że mówicie, o ja nie jadę w porze mokrej. O, jest to burza? Nie wiem, co to było. Że nie jadę w porze mokrej, o bo tutaj będzie padało, więc jadę w porze suchej, powiedzmy, nie wiem, listopad, grudzień, styczeń, Tajlandia, Kambodża, Wietnam, ale zawsze może padać, nie ma reguły, że nie będzie padało. I tak jak mówię, co wtedy trzeba robić? Czasami pada jeden dzień pod rząd, czasami 2, czasami 3, czasami 5. I nie można się tym przejmować. Nie możemy tak myśleć, że o, bo widzowie oczekują vlogów. No oczekują, ale no, nie da się często takiego czegoś zrobić, tak jak dzisiaj. Po prostu gadam do kamery, no bo nie da się nigdzie wyjść. Jest lipa i trzeba być na to przygotowanym. I no kurczę, co wtedy można robić? Można grać w karty, można czytać książki, można na Duolingo uczyć się języków, można montować vlogi, można, nie wiem, czytać artykuły, można pisać książki i mnóstwo różnych rzeczy. Tak jak mówię, nie zawsze jest tak, że zawsze wychodzimy z kamerą, że robimy zdjęcia, jest kolorowo i to jest rzecz, z którą się trzeba pogodzić, tak samo jak choroba. Jeżeli jesteśmy chorzy, to no, tak bywa. A już wielokrotnie tak było, że po prostu, nie wiem, lał deszcz, były burze, były brzydkie pogody i kompletnie się nikt z nas nie spodziewał, że tak będzie i trzeba sobie czasami odpuścić, bo no nie wygramy z pogodą na przykład. No i tak jest, ale tak jak mówię, chciałbym, żebyście po prostu byli świadomi, nie chcę odebrać tego jakiekolwiek żalenie się, bo no już o tym mówiłem wielokrotnie. Po prostu tak jest i zdajcie sobie sprawę, to jest bardziej nie to, że ja się teraz tutaj przed wami tłumaczę, tylko to jest taka informacja dla was. Jeżeli wy kiedykolwiek pojedziecie na długą podróż do Azji albo gdziekolwiek indziej, to tak może być. I tyle. Weźcie sobie na luz, nie spinajcie się i tyle. Jestem w lumpie, ale taki, że tak powiem, ekskluzywny lumpeks, bo wszystko jest, zobaczcie, po ten, od razu po ceny są porobione, to są rzeczy damskie, ale szukam jakichkolwiek męskich spodni, bo mam tą jedną parę i jest mokra. Hello. <laughs> A, pokażę wam mniej więcej. No lump jak lump, no nie? Tutaj te niektóre ciuchy wyglądają po prostu lepiej. Pan jeszcze nie wie, że jakieś 4F albo coś. Ale jest dość drogo, bo taka kurtka kosztuje 4, no 100 zł prawie. No 100 zł to jest dużo za kurtkę w lumpeksie. Kupiłem sobie polar za jakieś 20 zł, więc możecie mnie widzieć w kolejnych filmach w nowym outficie. Ogólnie lumpeks nie najtańszy, ale no nie ma tragedii, nie ma tragedii.
Myślałem jeszcze nad zakupem kurtki, ale kurczę, była droga. Tak po obniżce kosztowała około 80 zł, więc wydaje mi się, że jest to dużo jak na lumpex. 8 dych za kurtkę. W Gruzji można było kupić o wiele taniej nowe rzeczy. Nic, jeszcze muszę kupić jakiś spodzień i będzie komplet. Przestało w końcu padać. Baku taksi, więc idę się tutaj przejść troszkę po mieście, zobaczyć, co jest grane, ale ogólnie jest turbowietrznie, tak jak wam pokazywałem wcześniej i na poprzednich filmikach, więc dzisiejszy taki dzień z dupy. Ale mówiłem wam, jak to właśnie wygląda czasami od kuchni. O, tam jest chyba kolejny lumpeks. Zostałem oficjalnie kierowcą Ubera. Na plecach też, zobaczcie. Pozdrawiam serdecznie. Kierowca Ubera w Azerbejdżanie. A taka kurtka kosztuje 40 wariatów na dzień dzisiejszy, czyli 100 zł. Ale jest promocja, więc będzie kosztowało jakieś 70 zł. Ogólnie, szczerze, naprawdę wygląda kozacko. I mega fajnie wyglądają te kolory, ale jest ciut za mała na mnie i nie potrzebuję kurtki, ale spoko. No dobra, kupiłem sobie jeszcze spodnie, najeczki. Też za jakieś 20 parę złotych, no ale nie było wyboru. Trzeba kupić, bo nie mam w ogóle ciuchów. No it's good, no plastic, it's good. No i dobra, puenta jest taka, że jest zimno. Ja zasiadam do montowania. A wy, moi drodzy, rozluźnijcie się, oglądajcie sobie YouTube'ka w te chłodne dni. W Polsce w sumie robi się już powoli cieplej. Tak jest, jak będziecie jechać dłuższą podróż, to pamiętajcie moje słowa. Luźne gacie, bez spiny. Bawcie się dobrze, korzystajcie z tego, że jesteście w podróży, bo nie zawsze będzie produktywnie. Ja się z wami żegnam. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z Azerbejdżanu, innych, z Gruzji, z całego świata. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, co się wam podobało, co się wam nie podobało. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Na razie.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.